Proszę.
Dzień dobry. Jesteśmy z ekipy sprzątającej. Jesteśmy na zastępstwie. Na czym szczególnie pani zależy?
Proszę, tu jest łazienka. Wanna, toaleta tutaj.
Dobrze.
Wieśniaczka swój dom sprząta samodzielnie. Karina nie musi, bo stać ją na ekipę. Miłka korzysta z takich luksusów i wolny czas poświęca zatem na relaks. Czysta przyjemność. To jest życie, o jakim nawet nie marzyła. Sprawdźmy, jakie będą tego efekty.
Już skończyłam.
Tak?
Czy coś jeszcze jest do zrobienia?
Nie, myślę, że nie.
Dzień dobry. How are you? Fine? Cleaning?
Nie, posprzątała już.
Yeah.
Łazienki posprzątała.
They done the apartment already?
Tak.
Everything?
Myślę, że tak.
Zarządzanie pracownikami, o czym w liście wspominała dama, polega jednak na czymś innym.
Oj, oj, oj. Here is not done. You see?
I know.
It's not done. And this one is Swarovski.
Oj.
Oh, yeah. Look, I understand that you are very nice with people, but these people, when we pay them, it should be very careful with these details. If you don't take care of it, it will get destroyed after a while.
Mhm.
It's totally different than a farm. It's easier in the farm.
Dobra. Idę na chwilę do łazienki, tak?
To zadanie nieco przerosło wieśniaczkę i konfrontacja jest dla niej ciężka.
Mam się czuć jak u siebie w domu. A w domu wiadomo, krzywo poduszka leży, krzywo, nie wiem, kubek jest nieumyty. Normalnie dom jest do mieszkania, a nie dom jest jako muzeum. Jeżeli oni tak pragną, to proszę bardzo.